Chcesz zobaczyć niespodziankę?
No chcę, no od godziny czekam na niespodziankę. I ja pier... Naprawdę?
No, ale od początku. Jakiś czas temu wpadłem na złowieszczy plan sprankowania Bartka. A dodatkowo od dawna chciałem sobie zrobić pierwszy tatuaż. Bardzo długo na to czekałem. Do tatuażu się zbierałem dość długo, bo, no bo wiem, jak moi rodzice podchodzą do, do tatuaży. Wiem, że to będą oglądać, także proszę, nie gniewajcie się. No, ale o co w ogóle chodzi? Połączyliśmy te dwa pomysły, prank na Bartku i tatuaż, w jedno, w hybrydę i wyszło z tego coś, kurczę, no, mocnego całkiem. Długo zastanawiałem się nad wyborem wzoru do pierwszego tatuażu. Presja otoczenia, rodzice, znajomi, wszyscy mówią, żeby się dobrze zastanowić, bo to poważna decyzja. Będziesz to miał do końca życia, dlatego nie podejmuj pochopnej decyzji. Szukałem inspiracji w wielu miejscach. Niestety nie mogłem znaleźć nic odpowiedniego. Aż w końcu wpadłem na genialny pomysł. Dzisiaj, czyli dwudziestego siódmego lutego, spełni się moje jedno z mniejszych marzeń w sumie, a chodzi tu o tatuaż. Ale oczywiście nie będzie to zwykły tatuaż. Będzie to imię Bartka, czyli Bartek w sumie.
Dobra, ja myślę, że jest okej.
Kilka dni wcześniej z Danielem ustaliliśmy dzień, w którym to się wydarzy i Daniel napisał u nas na grupie, że przygotował dla nas niespodziankę, dla Bartka i dla mnie. Tylko tak naprawdę ja z Danielem wiedziałem, co się dzieje, a Bartek nie i myślał, że ja również nie wiem. Tego dnia kręciliśmy go, że idę gdzieś do urzędu i że Daniel pokaże nam tą niespodziankę dopiero po południu, jak się spotkam z chłopakami, gdy do nich przyjdę. A w tym czasie robiłem sobie właśnie owy tatuaż.
Well. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego cię tutaj przeprowadziłem.
Czekam od dwóch godzin na odpowiedź. O, na sprzedaż. To to?
To jest twój nowy samochód.
Co to jest? No, fajny.
Nie podoba ci się.
Nie powiesz mi, czemu tu jesteśmy?
Będę szczery, czekamy na Karola, bo mówił, żebyśmy tu byli najlepiej piętnasta dziesięć, szesnasta.
O!
Chcesz zobaczyć niespodziankę?
No chcę, no od godziny czekam na niespodziankę. I ja pier... Naprawdę?
Ja.
Wytatuowałeś sobie moje imię na ręce?
No.
<laughs> Dlaczego? Ty jesteś pierdolnięty. Nie no, to na pewno jakimś markerem się...
No nie, nie, no to jest normalna dziara.
Podoba ci się?
<laughs> Nie no, dlaczego kurwa? Kurwa.
Od zawsze będę miał Bartka przy sobie teraz na ręce.
No.
Całość miała polegać na tym, że mieliśmy sobie zrobić matching tattoo. Chcieliśmy bardzo przekonać Bartka do zrobienia takiej samej dziary, tylko że z moim imieniem. Dlatego przygotowaliśmy plan, żeby go przekonać. Wymyśliliśmy zakład z Danielem, w którym to wygramy, jeśli zrobimy sobie właśnie matching tattoo. No właśnie, tu jest pewien haczyk, bo to był zakład z Danielem. Tylko że żeby zakład się udał za zaliczony, to ty musisz sobie zrobić moje imię na ręce.
Słucham? Ale to, czekajcie, o co się założyliście?
No siano. No.
I jak ja i ty sobie zrobimy, wiesz, ty moje imię, ja twoje, no to ja wygrywam. W sensie wygrywamy zakład i dzielimy się kutasem. No wiesz, no to jest takie malutkie.
Czaisz to? I patrz, zrobisz sobie na prawej ręce i będziecie mogli tak, wiesz, przykładać.
Ja, i, o ile, jaka jest suma?
No nie można tak!
O ile się założyliście?
Nie można tak!
dziesięć złotych.
<laughs>
A co, co, teraz można nam pójść i po prostu zrobić tatuaż.
Tak.
Nie na tym to wszystko polegało, że wiesz, że ja tu robię, normalnie gdzieś tam świruję, z drugiej jestem i...
Zrobiłeś sobie tatuaż. No dobra, to idziemy zrobić tatuaż.
Serio? Ale żeby było weselej, Bartek nie wiedział, co tak naprawdę będzie miał tam wytatuowane, bo wybrałem to miejsce na tricepsie z tyłu, żeby nie było widać podczas dziarania, co tam tak naprawdę będzie. Wybraliśmy nie moje imię, a coś innego. A konkretnie co, to... <laughs> to zobaczycie.
Na, na balkonie.
Co, ja też na lewej sobie zrobię, co?
Można nawet jak chcesz.
No na lewej! Jaki chcesz na... To nie boli w ogóle!
To nie są igły. Hmm.
Yy, chcę napis Karol.
Dobra, to bierzemy czcionkę, wybierasz sobie.
Wybrać mogę? A długo ci zajmuje coś takiego ogólnie?
Nie wiem, robię trzeci raz.
Halo? Czekaj.
Nieprzyjemne to jest wcale, jak osoby mówią, że to, że to ten, ale to jest strasznie nieprzyjemne generalnie.
Ale takie do przeżycia.
No do przeżycia, ale takie aż kurwa jakby cię osa żądliła.
Jakby co?
Ja to porównałem trochę do tego, do paralizatora, tylko że takiego punktowego, tak,
Serio?
No, coś takiego, no.
tak, tak, nie że wiesz, ci się rozchodzi, tylko tak...
Tylko takiego...
Okej. Myślę, że...
No dawaj.
Wygląda w porządku.
Koniec?
Tak, myślicie, że już koniec?
Koniec?
Myślę, że tak.
No, normalnie.
Jestem pod wrażeniem. Nie, serio, jestem pod wrażeniem waszej kurwa powagi, nie?
Ale nie... Nie wiesz jak...
Cztery osoby.
Ładnie!
No tak, tak.
Tutaj też. Nie wiesz jak...
Ja p***. Jaki ja jestem imbecyl. No, bo mi się rozmazało, to jeszcze raz trzeba, a ja się tak, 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 trzeba jeszcze raz.
Chodź do lusterka zobaczyć jeszcze.
No zobacz w lusterku, czy ci się podoba.
Całość, bo to wiesz, może...
Może źle przeczytałem.
Może...
No kurwa kutas. Panie!
Warto dodać, że docelowo to słowo to miał być penis, a nie kutas. Tylko że tatuatorka <laughs> chyba się pomyliła i się nie dogadaliśmy.
Ale ładny taki pod kątem zawijany trochę
No.
Zajebisty jest!
taki.
Taki wiesz, jak łokieć, tak do łokcia ci dobrała.
On się bardzo y, komponuje z ciałem.
Wiesz, bez kalki, bez niczego, ja do swoim miejscu.
Szczerze, nawet... A. Fuck you. Fuck you.
Nie no, przepraszam.
Ej, chyba sobie zostawię.
Co ty gadasz?
Chcesz zostawić sobie kutasa na ręce? Nieźle.
No jakie wspomnienie, kurwa. A ty co, nie, na pewno masz tam też kutas.
Nie.
Ja się nie dałem tutaj. <laughs>
Patrz. Nie było żadnego zakładu, prawda?
Nie, no co ty.
Nie było. Musiałem cię jakoś przekonać. Fajne miejsce wybrałem, co?
No dobra, <laughs> nic nie mówię.
Od dzisiaj chodzę tylko w long sleeve'ach. Ni chuja mi to nie zejdzie, prawda? Nawet jak wezmę kurwa kubek z
Nie, ale jak będziesz ścierał, jak będziesz ścierał powoli, to ci to zejdzie.
To jakieś dziesięć piętnaście lat.
To tak, nie, to jak będziesz tak ten, to tak zbleknie.
Ale nie, bez kitu zejdzie ci.
Zajebiście, kurwa.
Chciałam mieć sukienkę, więc...
YouTube.
YouTube chyba się obraził.
Nie! Zadowolony.
To było dla mnie mega nierealne, że możecie się do takiego stopnia posunąć.
Ale tak w twoich oczach widzę taką zemstę jakąś kurwa słodką.
Myślę. No, chyba, fajnie się komponuje. Nie ma źle. Co nie?
Nie.
Zobacz, Bartek, będziesz głównym bohaterem naszego odcinka.
Co, Bartek? No nie, no, nie ma tragedii. Nie jesteś zły, co?
Mm, to drugie. No ale to tutaj w domu, ja do ciebie nie pójdę jeść. No co i teraz powiem wszystko.
Nie.
Taki.
Taki.
Nie, nie, proszę, żartowałem, to był... Poczekaj, to był przypadek. No bo chipy, mam elektrycznego kutasa. Mam! Duże jaja. No nie, proszę, Bartek, przepraszam.
A pokaż to, tylko jak wygląda. Mogę zobaczyć?
Tutaj dajesz do góry i przytrzymujesz przycisk na dole.
No.
To ja bym ci nigdy krzywdy nie zrobił.
Nie no, Marysia.
Ja pierdolę. Oj tak.
Wiadomości ze świata internetu. Grupa youtuberów sto dziesięć procent po raz dwudziesty ósmy wykorzystuje złoty bilet do domu X. Na nieszczęście dla nich znowu zostali złapani podczas próby ucieczki swoim odrzutowcem.